Twoje radio gra cuda każdego dnia.
Witaj! 19 marca. Twoje radio gra. Cuda każdego dnia. Oglądaj, posłuchaj i zobacz, jak Bóg przemienia twoje życie. Bieg wiary to bieg długodystansowy. Podczas twojego biegu wiary różne rzeczy mogą się wydarzyć. Ktoś podstawi ci nogę, potkniesz się o własne. Zmęczysz się, poczujesz pragnienie. Inni cię będą wyprzedzać. Możesz nawet pomyśleć, że pozostałym się bardziej powodzi, że mają łatwiej. Bóg jest z tobą, by cię podnosić i wspierać, kiedy poczujesz pokusę, by zrezygnować. On ci kibicuje najgoręcej. Z Nim dobiegniesz do celu i nie musisz przybyć jako pierwszy. Liczy się ukończenie wyścigu, bo to bieg długodystansowy. Wielu z największych bohaterów Biblii, jak Mojżesz, Eliasz czy Dawid, a także współczesnych kaznodziejów i liderów, stanęło w obliczu największych pokus pod koniec życia, a nie na początku. Stracili czujność i ulegli cielesnym słabościom. Dlatego tak ważne jest, by być czujnym do końca. Nawet jeśli z twojej perspektywy sytuacja wygląda jak przegrana, jakby już cię pokonali, On widzi to inaczej i potrafi odwrócić okoliczności. A na tych, którzy będą wierni do końca, czeka nagroda. Bądź wierny aż do śmierci, a dam ci koronę żywota. Apokalipsa, rozdział 2, werset 10. Jeśli z Nim wytrwamy, z Nim też królować będziemy. Drugi list do Tymoteusza, rozdział 2, werset 12. To wspaniały cel, jaki może nam przyświecać w drodze, niezależnie od okoliczności. Ale Bóg chce dać ci też perspektywę na wieczność, bo ten czas tu na ziemi jest krótki, a to, co się będzie liczyć, to twoja wierność temu, któremu wierzysz i dla którego żyjesz. Panie, pomóż mi dobiec do końca, nie ulec słabościom, nie poddać się. Wiem, że z Tobą wygram ten bieg. Dodawaj mi swojej siły, także dzisiaj. Amen. Opracowanie Andrzej Till i Bogusia Król. Dziękuję, że jesteś. Kochani, mamy dla Was coś specjalnego. Najlepszy komentarz pod Waszym ulubionym utworem publikowanym na naszych trzech kanałach nagrodzimy najnowszą składanką uwielbienia Christian Culture Music Hits, luty-marzec 2025 roku. W konkursie biorą udział wszystkie Wasze ulubione utwory muzyczne z serii Christian Culture Music Hits 2024 i 2025 roku. Jak wygrać? Posłuchaj swojego ulubionego utworu. Napisz w komentarzu, jak Cię poruszył i dlaczego warto go słuchać. My wybierzemy najlepszy komentarz i nagrodzimy go wyjątkową muzyką. Masz czas do 31 marca 2025 roku. Dziel się, komentuj, inspiruj. Niech muzyka uwielbienia rozbrzmiewa w sercach wielu.
Twoje radio gra cuda każdego dnia. Wysłuchaj teraz muzycznej inspiracji. Posłuchaj Apokalipsy dzień po dniu i żyj w mocy słowa.
Biegnę przez świt i przez mroczne doliny, przez piachy zwątpienia, przez burze i skwar. Potykam się, padam, podnoszę z ruin, lecz w sercu mi płonie niegasnący żar. Ktoś nogę podstawi, kto inny wyprzedzi, w myślach wypluje zwątpienie swój jad. Lecz Ty, o Panie, wciąż biegniesz przy mnie, jak słońce, co gasi nocy złowieszczy szept. Nie muszę być pierwszym, nie muszę być silnym, nie muszę się równać ze światem tym. Wystarczy, że wiernym zostanę do końca, bo Ty jesteś światłem i drogą mą. Więc biegnę, mój Boże, aż po kres drogi tej, aż ziemski kurz zniknie w niebiańskiej mgle, aż ujrzę koronę, aż usłyszę Twój głos. Wytrwałeś i teraz królujesz ze mną tu. Wielcy prorocy drżeli w swej walce, królowie upadli pod ciężarem win. Lecz Ty, o Panie, dajesz nadzieję, że nawet w ruinach rozkwita Twój Syn. Więc biegnę, mój Boże, aż po kres drogi tej, aż ziemski kurz zniknie w niebiańskiej mgle, aż ujrzę koronę, aż usłyszę Twój głos. Wytrwałeś i teraz królujesz ze mną tu. Biegnę, biegnę, aż ujrzę Twój blask.
Słuchasz Christian Culture. Chrześcijańskie radio dla Ciebie.
Apokalipsa dzień po dniu. Kościół, który przyprawia o mdłości. A ponieważ jesteś letni, a więc ani gorący, ani chłodny, zamierzam cię zwymiotować z moich ust. Apokalipsa, rozdział 3, wiersz 16. Osoba nie jest ani zimna, ani gorąca, ani nie dostrzega swojej duchowej niedoskonałości, ani nie jest zmieniona przez Chrystusa. W konsekwencji odczuwa fałszywą satysfakcję duchową. Pamiętajmy, że mówimy tutaj o Kościele. Mogą to być ludzie, którzy przykładnie oddają dziesięcinę, działają społecznie, a nawet nauczają lub głoszą, są podziwiani przez innych. Ci letni chrześcijanie klepią się nawzajem po plecach i myślą: dobra robota. Są zadowoleni, a nawet dumni z szacunku, jaki wzbudzają. Czy tego chce od nas Chrystus? Czy mamy być jak faryzeusz z przypowieści, który cieszył się: Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie? Łukasz 18:11. Faryzeusz był z siebie bardzo zadowolony, ale Jezus oświadczył, że celnik, a nie faryzeusz, był tym, który został usprawiedliwiony. Łukasz 18:14. O zadowolonym z siebie, letnim chrześcijaninie Jezus mówi: zamierzam cię zwymiotować z moich ust. To gwałtowna reakcja. Sprawia jednak, że punkt widzenia Chrystusa staje się jasny. Letni chrześcijanin wywołuje w nim mdłości. Jest to ktoś, z kim Chrystus nie jest w stanie przebywać. Jest to osoba, która uważa, że nie potrzebuje pokuty ani reformy. Krąży dookoła, bardzo przekonująco wyznając imię Chrystusa, ale w niczym go nie przypomina. Mateusz 7, 21-23. Postępując w ten sposób, w rzeczywistości pracuje dla wroga. Samo oczernianie charakteru Chrystusa jest już wystarczająco naganne, ale zwodzenie poszukujących dusz poprzez przybieranie pozorów pobożności, a jednocześnie zaprzeczanie swoim życiem jej mocy jest jeszcze gorsze. Drugi do Tymoteusza 3:5. Właśnie w ten sposób postępuje letni chrześcijanin. Uważa, że zrobił wszystko, co trzeba, aby zostać zbawionym. Nie rozumie Ewangelii, nie doświadczył łaski. Tragedia polega na tym, że w takim stanie Chrystus nie jest w stanie do niego dotrzeć. On puka do drzwi jego serca, ale letni chrześcijanin myśli, że to tylko kolejny natręt i nie otwiera drzwi. Na tym polega różnica pomiędzy byciem letnim a byciem gorącym lub zimnym.
Kiedy jesteś gorący, masz wyrzuty sumienia z powodu grzechu i szukasz Boga. Bycie gorącym jest przepełnione gorliwością i świętym entuzjazmem. Natomiast bycie letnim to stan toksyczny, w którym nie znasz swojego prawdziwego stanu przed Bogiem. Myślisz, że jesteś zbawiony, podczas gdy wciąż potrzebujesz zbawienia. Wiele osób w dzisiejszych kościołach pasuje do tego opisu. A jak jest z tobą? Pomódl się ze mną. Panie, pomóż mi zobaczyć mój prawdziwy duchowy stan. Wyrwij mnie z mojej przeciętności. Przyprowadź mnie do miejsca, w którym możesz mnie dotknąć. Do dalszego studiowania. Psalm 139, wiersze 23 i 24. Ewangelia Mateusza, rozdział 6, wiersz 24. Drugi list do Tymoteusza, rozdział 3, wiersze od 1 do 5.